Cześć, witam Cię w piątym dniu naszego cyklu Jestem gotowa na więcej. Jednak nim przejdę do tego ostatniego podcastu z tej serii, to jeżeli słuchasz mnie po raz pierwszy, wejdź w opis do tego nagrania i zacznij od nagrania numer 1, żeby wyciągnąć z tych 5 dni jak najwięcej dla siebie. Więc to już ostatni dzień z tego cyklu, ale być może to dopiero początek Twojej historii. Stworzyłam ten cykl, ponieważ chcę przyciągać kobiety, które są gotowe napisać własny rozdział z moim wsparciem, doświadczeniem i systemem. Kobiety, które znają swoją wartość, ale czują, że nadszedł moment, by pokazać się światu na nowo. W energii odwagi, wolności i działania. Nie musisz już szukać. Wystarczy, że odpowiesz na to wyzwanie. Dziś mam do Ciebie jedno pytanie. Na co tak naprawdę czekasz? Na to, aż dzieci będą większe? Na to, że będzie lepszy moment? Po majówce, po wakacjach w przyszłym roku? Ktoś cię zauważy i powie, hej, dasz radę? Czekasz na to, aż zniknie strach, niepewność czy chaos? Ja też czekałam. Aż zrozumiałam, że czekanie też jest wyborem. Tyle, że to wybór, który nie prowadzi do zmian. Przez długi czas żyłam w trybie jeszcze nie teraz. Miałam milion powodów, żeby nie ruszyć. Nie mam wystarczającej wiedzy, jeszcze tego mi brakuje, jeszcze nie wyglądam jak kobieta sukcesu, jeszcze nie czuję się gotowa, kto mi zaufa, przecież jeszcze nie mam aż takich wyników. Brzmi znajomo? Każdego dnia budziłam się z tym samym uczuciem, z tą tęsknotą za czymś więcej. Ale odkładałam siebie na później, na kiedyś, na potem, aż poczułam dość. Bo jeśli ja siebie nie wybiorę, świat też mnie nie wybierze. Pamiętam ten dzień. To nie był spektakularny przełom. Nie miałam miliona na koncie, ani gotowego planu. Miałam za to jedno uczucie. Nie chcę już tak żyć. I zrobiłam coś, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Zaczęłam działać. Z nieidealnym światem, z niepewnością, z drżącym głosem. I w tym działaniu zaczęłam odzyskiwać siebie. Fizyczną. Bo tak, to suplementacja odegrała ogromną rolę w oczyszczeniu i doposażeniu organizmu. Zaczęłam odzyskiwać również siłę psychiczną, finansową i tę wewnętrzną, która dziś czyni mnie kobietą wolną. Z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc zaczęło się zmieniać, bo działanie, nawet z początku w lęku, jest potężniejsze niż czekanie w nadziei. Jeśli dziś czujesz, że boisz się robić pierwszy krok, nie wiesz, od czego zacząć, zastanawiasz się, czy to coś dla ciebie, to chcę ci powiedzieć jedno. Nie musisz być gotowa, nie musisz być idealna, nie musisz mieć wszystkiego dopiętego. To wszystko pojawi się w działaniu, nie wcześniej. Czekanie to tylko iluzja bezpieczeństwa, ale działanie daje prawdziwy efekt. Zawsze.
Może właśnie dzisiaj jest ten moment. Moment, w którym czujesz: nie wiem, dokąd mnie to zaprowadzi, ale wiem, że tu, gdzie jestem, już nie chcę dłużej być. Jeśli pragniesz odzyskać radość, zbudować coś swojego, mieć dochód, który cię wzmacnia, a nie wypala, działać wśród osób, które widzą cię taką, jaką jesteś, cudowną i wystarczającą. Jeżeli chcesz żyć z lekkością, misją i czuć, że to, co robisz, ma sens, to nie musisz tego robić sama. Jeżeli w ciągu tych 5 dni poruszyło się coś w tobie, napisz koniecznie do mnie na Instagramie, na Facebooku albo wypełnij formularz w opisie do tego odcinka. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że powiesz: jestem gotowa i chcę więcej. Bo właśnie wtedy wchodzisz do świata, w którym odzyskujesz sprawczość, jesteś wśród kobiet, które rozumieją twój punkt startu i masz przestrzeń, by naprawdę rozwinąć skrzydła. Nie musisz mieć pewności. Wystarczy, że masz iskrę, a z niej może zapalić się całkiem nowe życie. Nie czekaj, wybierz działanie i siebie już teraz. A jeśli czujesz, że jesteś gotowa, odezwij się do mnie, pomogę ci wejść na tą ścieżkę, którą sama przeszłam. Z moim wsparciem będzie ci łatwiej, szybciej i pewniej. A jeśli czujesz, że najpierw potrzebujesz odzyskać energię, spokój i siłę w ciele, też napisz. Opowiem ci, jakie produkty pomogły mi wyjść z wypalenia, odbudować zdrowie i wrócić do siebie. Bo może jeszcze nie jesteś gotowa na wielkie zmiany, ale jesteś gotowa, żeby poczuć się lepiej, a to też jest początek. Niech to będzie piękny początek. Niech to będzie Twój nowy start. Wielkie dzięki za te 5 dni. Widzimy się w online. Trzymam mocno kciuki za Twoje decyzje. Linki do moich profili w formularzu znajdziesz w opisie tego nagrania. Ściskam Cię mocno. Pozdrawiam, Beata Glińska.